Alessii Ottus, Przewodnik po Brumie. Ojcze Talosie, miej nas w opiece. Jestem Alessia Ottus i chciałabym opowiedzieć wam o Brumie. Choć Brumę uważa się za hrabstwo Nibenaju, to bliżej jej do kultury Nordów aniżeli Nibenajczyków. A to za sprawą sąsiedztwa z granicą Skyrim oraz umiejscowienia w paskudnie mroźnych i nieprzyjaznych górach Jeral. W Brumie zawsze jest zimno i śnieżnie. Aby jej mieszkańcy nie pozamarzali na śmierć, w każdej dzielnicy rozpala się koksowniki. Całe miasto zbudowane jest z drewna, którego dostarczają bujne lasy gór Jeral. Nawet tutejsi bogacze mieszkają w ciemnych, obskurnych, drewnianych chatach. Nic dziwnego, że Nordowie to takie podłe, wiecznie pijane dzikusy. Wszak żyć w takim klimacie jest niemożliwością. Niejednego kusiłoby pewnie upić się do nieprzytomności lub zaprzedać duszę tylko po to, by na chwilę schronić się przed siarczystym mrozem i bezwzględnym wiatrem. Zamek Bruma jest zimny i hula w nim wiatr. Udekorowano go bez pomyślunku, a do tego cały uwalany jest sadzą z wiecznie palących się koksowników. Smród dymu i popiołu odbiera dech. Wysokie sklepienia zamku może i budzą podziw, lecz sprawiają, że pomieszczeń nie da się ogrzać, a ci, którzy przebywają w środku, skazani są na chłód. Na ścianach osiadło tyle sadzy i brudu, że pokrywające je ozdobne rzeźbienia całkiem pod nim zniknęły. Nie licząc rzeźbień i skali, zamek jest taki sam jak drewniane chaty ludu. Zimny, mroczny, brudny i pełen przeciągów. Hrabina Narina Carvain pochodzi z centralnego Nibenaju. To bogobojna kobieta i szanowana władczyni, choć w negocjacjach jest niezwykle przebiegła i bezwzględna. Wiadomo o niej, że często działa podstępnie i na granicy prawa. Hrabstwo jest zarządzane wydajnie i porządnie. Dobrze wyszkolona, skora do bitki straż miejska pod przywództwem bezwzględnego norskiego kapitana pilnuje, aby złodzieje i żebracy nie uprzykrzali mieszkańcom życia, choć to zwykle właśnie Nordowie najczęściej awanturują się i nadużywają trunków. Wejście na zamkowy dziedziniec prowadzi przez bramę na zachód od miasta. Sklepy, gospody i gildie znajdują się na północy, po obu stronach zachodniego tarasu lub pod nim, na północ od kaplicy. Kaplica stanowi centralny punkt południowej Brumy. Wzdłuż wschodnich i południowych murów tej części miasta znajdują się domy. Ulice są wąskie i nic przy nich nie rośnie, bowiem mało która roślina potrafi przetrwać tutejsze mrozy. Samo miasteczko jest nieduże i można je szybko zwiedzić. Nibenajscy obywatele Brumy w każdy sundas biorą udział w modłach w kaplicy. Niestety niższe klasy obstają przy swoich podłych norskich bogach, trzymając w sekrecie swoje przesądy i barbarzyńskie praktyki.
Zapewne nie zdziwi nikogo fakt, iż można tu zakupić świetne pancerze i broń. W końcu Nordowie słyną z jakości wytwarzanych przez siebie dóbr. Próżno będziecie tu jednak szukać książek. Nordowie to nieuki, którzy nie doceniają potęgi lektury. Gildia magów i gildia wojowników są biedne i za słabo obsadzone. Nikt nie chce stacjonować w tak bezbarwnym, mroźnym miejscu. Przynajmniej w gildii magów jest ciepło. Choć drżę na samą myśl o piekielnych maszynach, których używa się, aby ogrzać ten budynek. Niech dziewięcioro was błogosławi i otacza opieką.